Całą noc tańczy ze mną cały skład. Aha, tak to jest, tak to robi ekipa, ekipa! Super Live, dzięki mordo X D, X D. Co wy z tym X D widzowie? Wszyscy X D? Wszyscy X D? O! Hobbit dołączył, witam. Kochamy cię, Dawid, nie zmieniaj się. Dzięki, mordo. X D. Dzięki za kole, mordo, dzięki za kole, odwdzięczę ci się. Dzięki, że mi kole wysłałeś. Ania!
Kwiatki!
Nie, a założymy się? Zrób.
To są te kwiatki, o to fakt.
<laughs>
Wrócił. Szybko.
O, siksu miłości!
Zostaw go!
<laughs>
O kurde.
O, dzięki za róże! Mamy cztery róże! Razy pięć, razy siedem, razy dziewięć, razy dziesięć. Dzięki za kanapkę! Bo co?
Bo to.
Bo co mi zrobisz?
Bo tak dostaniesz, patrz, tak dostaniesz.
Wiesz, ja to nasikam zaraz?
No to spróbuj tylko nasikać się.
No, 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 no.
A jak to nie zrobię dzisiaj, to zrobię to jutro. <laughs>
Jolek, dywany trzeba sprzątnąć.
Ej, siurko, zamknij ryja! Zamknij ryja! Mam problem. Masz jakiś problem?
Co?
Są ich kwiatki.
Mam problem?
Masz problem?
Mam.
A chcesz za, za tą ręką?
Co, a ty te jaja twoje?
A założymy się, że ci szybciej by, by przysięgle niż ty mi? Bym cię walnął, ale nie biję dziewczyn.
Masz problem? Nie, czekaj, mam problem.
Jest widzowie widzą, jak ci by, jak ci by pier...
Spróbuję tylko nagrać. RODO.
Nagry...
Nagrywał.
Nagrywam i cię mam na tej kamerze. Że mi ubliżasz.
Idę w tym momencie twojego ojca.
To idź. Masz problem, to ci zaraz wykurwię i się skończy. Za sześć dni mam urodziny, kończę trzydzieści cztery, więc będzie live urodzinowy na YouTubie. Na kanale YouTube. Na kanale YouTube Dawid Jasper T V, wuj, o, ten wójcik będzie urodzinowy live. Ile już tysiąc polubień, ile masz lat? Mam, mówiłem ile mam lat, trzydzieści trzy. Ah! Na kocu się położę.
Złaź stąd.
Mogę.
Zejdź!
Mogę.
Złaź stąd, gruba się.
Mogę, bo mam czyste buty.
Dawid, dawaj, dawaj!
Nasz dywan! Spieprzaj z tego dywanu!
Mogę.
Złaź stąd!
Mogę, to jest mój... To jest...
Weston!
Złaź stąd! To jest mój dywan, Mendo!
Weston! Weston!
Łaź tam, powiedziałam!
Siedzę se.
Złaź z tego dywanu!
Mogę.
Złaź stąd.
Nie, nie proszę!
Mogę siedzieć.
To nie twój!
Złaź stąd.
Nie.
Złaź stąd, no bo ja mam nową.
Co?
To pójdź.
Mam? Dobra.
I idę sobie siedzę na dywanie.
Ten dywan...
Tu miłość.
Ej, ten, ej, Julek, ten dywan będzie trzeba umyć.
No, ja jutro przyniosę jakąś szczoteczkę i to wymyjemy.
No lepiej.
To to od razu trzeba będzie odkazić w ogóle.
Ej! Nie, nie ma żadnego.
Ha!
No nic nie mówiliśmy ci, ale ten dywan był osikany.
Tak, osikany, ty chyba...
No. No, było...
Ty jesteś osikany i śmierdzący. Ty się nie myjesz.
No ty ja mam się nie myję.
Zamknij mordę, Olka. Zamknij pysk. Ja sobie na ten dywan wejdę, położę się na tym dywanie.
No. No i osikany.
Tak, osikany, twój, twój stary jest osikany.
No.
No powiem jak mojego tatę. No powiem.
No bo wie, co mi zrobił.
No to powiem, no to szybko.
A ty też mi obrażałeś się, z pięściami do mnie wyskakiwałeś. I co?
No ty, no ty.
A co się chciał napier... Przepraszam, że się wyrażę, bić?
Dobra, przepraszam za to, przepraszam. No dobra, przepraszam cię. Ale ręki ci nie podam, ale przepraszam.
No dobra. Żółwik. X D. Mam małą spinę tutaj, widzowie. Ta suka mnie obraża. I nie zwracam uwagi na to. Yy, ty jesteś szmatą.
Nie, no mam
Takie patologie jak ty, Olka, to się tępi w Polsce, nie ulecza.
Co tam? Co tam gadasz?
Mówię do Olki, że taką patologię jak ona to się tępi, a nie ulecza.
No tak samo twoje zęby.
No.
Moje zęby są idealne.
To pokaż widzom, jak
Olka nie ma zębów! Szczerbata w okularach! Olka nie ma zębów, szczerbata w okularach.
Ej, pokaż zęby, Dawid.
Przypomina, jakby to się...
Zrób tak.
Olki twarz przypomina, jakby to się traktorem rozjechał.
Ej, zrób tak.
Nie.
Czemu?
Może nie chcę.
Bo spojrzała na ciebie. No zrób tak. Ja, ja patrzę, co zrobię.
Nie!
Jezusie Chrystusie.
Zamknij pysk!
Dobra, Dawid, zamknij się, bo mam już dosyć już jak pieprzysz głupoty.
Chuj jak u psa.
Zamknij pysk. Zamknij ryja.
Ryja, to ty, ryja, to ty masz.
Zaraz kapisz sąsiad wyskoczy do ciebie. Za obliżanie dzieciom.
Jest, spróbuj, jak mi nawet uderzy, to ja znowu zgłoszę sprawę.
Ale wyzywasz małe dzieci.
No bo Olka ze mną zaczyna, śmieje się z moich zębów i ubliża mi na mojemu tacie ubliża.
Tak, tak.
Mojemu tacie ubliżała.
Twojemu tacie.
No. Ja pójdę do taty, ja wytłumaczę mu, bo on mi ubliża mojemu tacie. Sąsiad, proszę cię, zrób coś z tym. Zrób coś z tym, bo Olka ubliża mojemu tacie. Ja nic nie mówię, ja nic nie mówię do niej. Ja nic do niej nie mówię. Ona mi ubliża, ona mi nie. Ja mam prawo tu być. Nie zabroni mi.
Zaraz ty ręki zoperwiesz, ale nie bij dziewczyn. Dawid, jesteś heteroseksualny? Jesteś heteroseksualny?
To ci pokażę.
A, czyli jesteś biseksualny. Albo homo.
Wiesz co, powiedziałbym coś na twoją rodzinę, ale nie chcę wnikać tematu. Ale nie będę wnikał. X D. Patologia, widzowie, patologia. Masakra, patologia na polskim, tu na podwórku. Nie przejmujcie się tym, nie przejmujcie się tym. Nie zwracajcie nawet na to uwagi. Wypuszczajcie to lewym uchem, wpuszczajcie prawym. Lol, lol, lol. Gili, gili, gili. <laughs> Gili, gili.
No mogę ci to powiedzieć? No i trudno, no mam to w dupie. No tak, no zamknij pizdę. Dawaj.
Tak, widzowie, kończymy live'a, kończymy live'a. Zaraz będzie live na YouTubie. Na kanale YouTube Dawid.